Witam Cię w kolejnej części testy, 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 testy szablonów. Dzisiaj kolejne kilka szablonów. Jeżeli nie widziałaś pierwszych dwóch części albo nie widziałeś, to zapraszam do nadrobienia zaległości. A teraz część dalsza. Szablony X, X albo tak, X L, dobra. Takie troszeczkę dłuższe. Ja wybieram ten. Jest to jeden z szablonów dłuższych, jednym z dłuższych. To, jest, to nie jest taka salonowa długość. Zobaczcie, tutaj mamy jakiś taki na szybko. Salonowa długość wolnego brzegu. Jest to jeden z takich dłuższych szablonów. Jest to znowu marka S P N. Już w poprzednich częściach korzystałam yy, i testowałam S P N, ale takie krótsze, o wiele krótszą wersję. Teraz przetestujemy dłuższą wersję i nieco inny kształt. Skrzydełka troszkę inaczej wyglądają, więc do dzieła. S P N, długość tego szablonu w całości to od samych skrzydełek do samego końca niecałe osiem centymetrów, a szerokość skrzydełek tam, gdzie jest palec, opuszka, palec właściwie, niecałe siedem centymetrów, a na skrzydełkach, gdzie wolny brzeg zaciskamy, mamy niecałe sześć centymetrów. Teraz sprawdźmy, jak wygląda grubość tego szablonu. Już czuję w rękach, że jest troszeczkę cieńszy niż standardowo, znaczy taki cieńszy, jeden z cieńszych. No i sprawdźmy. Dociskam i puszczam. Mamy zero, dwanaście, trzynaście. Nie chcę się zdecydować.
Jest trzynaście.
trzynaście jednak. Dobra, jednak trzynaście. Zdecydował się w końcu. Super. Możemy sobie tutaj nakleić to jajeczko, które wygląda inaczej niż poprzednie. Szablon jest dłuższy, ale jajeczko ma mniejsze. To, jest, to, to też jest jajeczko z S S P N, ale tych cieńszych, tych krótszych. zero trzynaście było, tak?
Tak jest.
zero trzynaście, czyli jeden z cieńszych, bardziej elastycznych szablonów. Jeżeli chodzi o kształt, to tutaj te skrzydełka, które zaciskają palec, są dość szerokie. No, powiedzmy, że będą dobrze łapać. Nie będzie się ich zaciskać zbyt precyzyjnie i szybko, ale damy radę. To samo skrzydełka <laughs> na czubku. Trochę tak będzie ciężko z zaciśnięciem równo. Nie, nie, dobra, powinno być git. Są dość szerokie. No dobra, nie, no jest okej. Będę w stanie tutaj ładnie, równiutko czubek zacisnąć. Jeżeli chodzi o siatkę, to no niestety tutaj dużej różnicy nie ma, jeżeli chodzi o te krótsze szablony. Jest bardzo mało widoczna, bo mamy szablon metaliczny, bardzo odbija się, patrzy, znaczy patrzy, <laughs> odbija się światło, ślepi bardzo, siatka jest ledwie widoczna. Mamy linie pionowe i poziome.
Mamy linie tutaj do sztyletów, czyli takie skośne w trójkąty. Mamy linie półokrągłe, ale które wychodzą właśnie z tych trójkątów ala na środku. Tylko czubek, jak ktoś będzie chciał zaokrąglić. Nie do migdała, bardziej do owala. Te linie są półokrągłe. Jedna tutaj wychodzi od jednej do drugiej strony jajeczka, półokrągła. I to, przypuszczam, będzie linia, którą możemy wyciąć do tego, żeby bardziej było głębokie to jajeczko. Chociaż ja raczej bym od tej strony zaczynała nacinać. Co my tutaj mamy jeszcze? Jeszcze jest grubsza linia osi szablonu, więc wiemy, która z tych linii jest tak jakby środkiem. Nie mamy ponumerowanej każdej linii długości, mamy tylko, że jest S, M, L, X L, więc tak, no okej. Powiedzmy, że możemy sobie zrobić taką usługę paznokcie długość S, długość M, ale jak ktoś zechce po coś pomiędzy, no to, to potem tak ciężej będzie to wyliczyć w cenniku. Jeżeli chodzi o materiał, to jest to szablon papierowy, cienki. Oczywiście z góry jest jakiś plastik, żeby się nie przyklejał żel. Zobaczmy perforację. No dość dobrze się ją odkleja. Fajne jest to, że ten klej nie łapie mocno rękawiczek. To może być też minus, bo mogą się te szablony rozklejać podczas pracy na wszystkich dziesięciu paznokciach, palcach, paznokciach. Czy się rozdziera? Sprawdźmy, jak to będzie wyglądało w przybliżeniu. Teraz widzimy ten szablon od frontu, tam gdzie jest jajeczko, gdzie było jajeczko i pomalutku będę rozrywać. A, ciężko, ciężko rozerwać.
U.
Raczej się rozwarstwi niż rozerwie, czyli ta folia, tak, ta folia tutaj mocno wszystko trzyma, czyli musi być taka dość stabilna, gdzie prędzej się rozmierzwił.
Mocny zawodnik.
Dobra, przy okazji nakładania już tego szablonu sprawdzę, czy jest fajny, elastyczny. No, wraca dość mocno, więc tu trzeba mocno go pościskać. On i tak tutaj wróci do pierwotnego kształtu, więc od spodu trzeba go trzymać, żeby się nie rozprężał. Klej jest fajny, tutaj nie przeszkadza, jeżeli chodzi o y, nakładanie szablonów, ale o, czy będzie się dobrze trzymał palca, ten szablon, tego nie wiemy. Dobra, trzeba naciąć. No dobrze się wycina, nie szarpie się ten szablon. Dobra, zobaczymy, jak wygląda nacinanie szablonu na palcu. Czy się to uda, czy... Co tu nie chce się skleić? Czy się to uda, czy się to nie uda? Czy się rozszarpie? Chociaż on jest dość y, mocno, ten szablon, mało papierowy, dzięki czemu się tak nie, nie drze.
No, nie drze się w ogóle, więc to jest ogromny plus. Ogromny plus. W ogóle zostaje bardzo ładnie tutaj ten trójkącik taki stabilny, nierozszarpany. Dobra, ściśnijmy to wszystko ładnie. Tylko ten klej, no niestety nie trzyma dobrze skóry, więc musisz się zastanowić, czy chcesz troszeczkę przemęczyć się klejenie szablonów do rękawiczek i zerować non-stop, czy i, i, i robić wszystkie szablony naraz, czy sobie robić po jednym szablonie, szybciej nakładać i robić po jednym szablonie, bo, bo po prostu to tak... Czujesz, że jest stabilny, czy tak nie do końca?
Na razie jest stabilny, ale patrząc po tym jego poprzedniku, to
Czuję, że się tu... On się tu roz... On po prostu widzę, że się rozkleja.
tak.
No, więc ja go na... już go ściągnę, bo raczej nie będzie się długo trzymał ten szablon. Chyba że podłożymy szybko najpierw wszystko docinając. Może wtedy się będzie troszeczkę lepiej trzymał. Sprawdźmy. Moja rękawiczka już nie wytrzymała. Już tutaj wywietrznik mi się pojawił, ale dobrze, bo przynajmniej mniej ciepło w rękę. Dobra, skleję sobie skrzydełka równo. Tutaj od spodu, bo czubek musi być równo. Reszta już niekoniecznie, bo palec nie jest równy sam w sobie. No i dokładamy czapeczkę. On tu nie chce za bardzo zostać na tej skórze, ten szablon rozkleja się, tu widzimy to u góry, że się po prostu cały czas y, rozwarcie robi. Wiem, jak to zabrzmiało trochę, jakby Hania miała zacząć rodzić, ale nie, chodzi o to, że się po prostu tak, ale jest stabilniej, jest stabilniej jak, jak sobie wcześniej natnę, tylko tutaj troszeczkę za, po prawej stronie troszeczkę za dużo nacięłam.
Chyba jak szablon miałby rodzić.
Więc jak gdybym po prostu, po prostu troszkę wyżej nacięła, to by to wyglądało tak jak z lewej strony, czyli gites. <laughs> Tutaj wszystko ładnie przylega i on fajnie ten szablon trzyma fałdę lateralną, więc to jest też plus. No troszkę minusem jest to, że ja czuję, że on zaraz pierdziachnie.
Zostaw, zobaczmy.
Zostawimy, zobaczymy, może jajeczkiem troszeczkę przyciśniemy tutaj, chociaż wątpię, żeby to coś dało, bo jak już w poprzed-, u poprzednika to się wszystko rozklejało, jak się tak, jak tak zakleiłam, przycisnęłam, to umiałam to rozkleić. O, bez niczego prawie. Więc no, no zobaczymy. I następny szablon.